Gratulacje dla Puszczy. Takiego meczu spodziewaliśmy się i tak ten mecz przebiegał, jak myśleliśmy, że może przebiegać. Zagraliśmy słabo. Myślę, że zagraliśmy w sposób, jaki chciała, żebyśmy grali Puszcza. Bramka też padła w takich okolicznościach, jakie, jakich obawialiśmy się, czyli gdzieś tam stały fragment, piłka zbita i fantastyczny strzał zawodnika Puszczy przyniósł im zwycięstwo. Tak jak powiedziałem, zagraliśmy słaby mecz, nie na naszych warunkach. Myślę, że w ogóle jako zespół nie zaprezentowaliśmy się dobrze. Mam duży niedosyt, jeśli chodzi o grę gdzieś tam w środku pola, o kontrolę tego, co dzieje się na boisku. No cóż, taka jest piłka. Wiedzieliśmy, że tutaj będzie ciężki teren, trudny mecz. Ważne, jak zareagujemy teraz przed następnym meczem u siebie ze Stalą Rzeszów. O tym musimy myśleć, nad tym się musimy skupić. Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję Puszczy. Nic nie zmieniłem, dlatego że nie dlatego, że wygraliśmy, tylko uważałem, że zagraliśmy dobry mecz z Głogowem, stąd y, też potrzebujemy gdzieś tam jakichś automatyzmów, żeby ci chłopcy y, się zgrywali, skoro grali dobry mecz, więc nie widziałem podstaw do tego, aby robić jakieś zmiany. Pirulo w ogóle był, jego występ stał pod znakiem zapytania. Wczoraj w zasadzie zszedł z treningu i bardzo źle się czuł, przyjechał tutaj i, i mieliśmy zdecydować, co dalej. Nawet chcieliśmy zabrać jednego zawodnika więcej w razie gdyby coś było nie tak, więc ten wczorajszy dzień on źle, że tak powiem, przeszedł i dzisiaj myślę, że tak jak i, i pozostali nie zaprezentował się dobrze, stąd też zmiana ze względu na te wczorajsze jego dolegliwości. Myślę, że to nie był jego dobry dzień. Nie graliśmy swojej gry, tylko wpadliśmy w ten rytm, który Puszcza zaproponowała. Nie było płynnych akcji, nie było kontroli nad wydarzeniami na boisku i stąd taki, taki jakby przebieg tego meczu i, i końcowy wynik, no, który na pewno nas nie zadawala, ale tak jak mówię, no, trudno było gdzieś tam po takim uderzeniu interweniować Olkowi. Fantastyczny strzał, więc cóż.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i, i, i z tego, w jaki sposób graliśmy, i z wyniku, i, i tu gratulacje oczywiście dla zespołu za realizację założeń, za to, co jest naszą, e, no, myślę, dużą, dużą, dużym plusem, jaki potrafimy e, zafunkcjonować. Dzisiaj to było widać. Myślę, że nie, nie pozwoliliśmy za dużo przeciwnikowi, szczególnie do przerwy. Potem trochę, trochę za dużo oddaliśmy pola, ale w sumie mm, Muszę pochwalić chłopaków naprawdę za ogrom, ogrom serca w, to, w tę chęć realizacji założeń i, i tym wygraliśmy. Nie chcę powiedzieć zasłużenie, bo, bo, no bo zawsze po meczu się łatwo mówi, ale, ale myślę, że, że zasłużyliśmy na to, na to zwycięstwo i, i, i z tego się nie bardzo cieszymy. Chciałbym też pochwalić szczególnie tych chłopaków, którzy nie mieli płynności w grze, bo, bo no z różnych przyczyn nie grali czy czekali na swoją szansę i dzisiaj, dzisiaj dali znak. No, pięciu nam zawodników wypadło, nawet sześciu, mamy swoje problemy, ale czekamy na tamtych. Serce rośnie, że, że godnie zostają zastępo-, zastępowani. Ja, ja strasznie się cieszę, że, że kolejny raz potwierdzamy, że nie jest nas dwunastu, trzynastu, ale jest nas dwudziestu paru i z tymi młodymi chłopcami oczywiście i, i, i to mnie naprawdę ogromnie cieszy. To też jest dla nas bardzo dzisiaj dobry moment, bo pierwszy raz wygraliśmy na wiosnę z liderem. Idealny moment na zwycięstwo. Chcę powiedzieć, że to bardzo smakuje, dlatego że Ł K S nie jest przypadkowym zespołem, nie jest przypadkowym liderem. Zasłużenie do tej pory i, i pewno dalej będą tym liderem po tej kolejce. Mają dobry zespół, jakościowo, ciekawie grają w piłkę, to tym bardziej podwójnie smakuje nam ten wynik, który dzisiaj osiągnęliśmy. Dziękuję bardzo.